Uwaga, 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 raz, dwa, trzy, kamery i akcja. Witam serdecznie z tej strony Marcin Pierzchała, czyli reżyser filmowy, artysta, scenarzysta, poeta. Kurczę, tramwaj tu mi jedzie. E, moi drodzy, aktualnie znajduję się w Nowej Hucie, gdzie już powstaje nowy film pod tytułem Ciężka droga. Tu mam scenariusz, więc jestem znów przygotowany na każdą okazję. Nowy film będzie opowiadał o spokoju, o chaosie, który nasz bohater ma w głowie, o myślach ogólnie i o marzeniach, przez co jak bohater do nich dąży, przez jaką drogę przechodzi. Mam nadzieję, że ten film nie będzie tylko ciekawy, ale także was w jakiś sposób poruszy. Mam taką przynajmniej nadzieję, że poruszy was w sposób refleksyjny. Bo jak wiemy, dążyć do marzeń w tych czasach jest bardzo trudno, a zwłaszcza jak się jest artystą. Więc przede mną ciężka droga, ale mam nadzieję, że dotrwam do końca. A was zapraszam na kulisy, bo będzie ciekawie. To co? trzy, dwa, jeden, start. Czekaj, ja ustawić to muszę.
I wiesz, że oni tutaj nas widzą przez nasze
Nie wiem, wywalone mam w to.
Dobra, czekaj. Um. Czekaj, próba mikrofonu.
Nie pytać, dobra?
Czekaj. Powiedz coś.
E, no, jestem.
Obecność sprawdzona, okej, dobra. A, czekaj. Nie no, chyba cię dobrze widać.
Ale tu bardzo wieje. Ja bym w tamtą stronę zrobiła.
Kamera. Czekaj, bo się pani śmieje. I akcja.
To ci powiem, że chyba pomyliłeś sobie drogi. Ty i reżyseria? <laughs> Nie mogę.
<laughs> O, wiąza zaczęła.
Staraj się.
Dobra, e, trzecie. Filmowcem? Masz znajomości? Nie? No to ci powodzenia życzę.
Czekaj.
Daleko nie zajedziesz. Tylko takie nie takie <laughs> takie, takie, wiesz, takie, takie, że parskasz.
No, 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 spoko. Filmowcem?
Nie, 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 takie, nie, nie, nie.
Była...
Nie, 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 takie, kurde, jak to ma być właśnie parsknięcie, bo się nad tym nie zastanawiam.
Mhm. Filmowcem? Dalej, znaczy no.
No.
Filmowcem? Masz znajomości?
A o właśnie, może tak jak Kamil.
Nie? <laughs> No to ci powodzenia życzę.
W sensie...
Ej, ty sobie tak odchodzisz później.
Daleko nie zajdziesz.
<laughs> Nie, nie.
Ale coś w tym stylu.
Masz znajomości?
Masz znajomości?
Nie.
Nie?
Takie.
O, tak wiem i także...
Slay!
Jezu.
Ja z wami nie mogę. Ja z wami nie wyrobię.
Te dzieci przyjeżdżają.
Ja z wami nie wyrobię. Dobra. Przy śmiechu, czyli takie, takie, ej, żeby to nie było takie <laughs> tylko takie, takie, czekaj, kuźwa, raz źle, źle zrobiłem.
<laughs> Kurde, tylko że to też nie... Tylko też wiesz, to nie jest tak w moim stylu tak parsknąć, więc to też nie wiem.
Proszę tutaj nic nie dotykać, panie, panie Kamilu.
Nie wiem, czy to jest też w moim stylu tak, bo ja tak nie robię. Ja tak...
Co nie robisz?
Ja, ja też nie robię.
Tak... <laughs> Nie, no nie robię tego.
Takie, takie.
Nie, to, to możesz zrobić nie trzy, tylko możesz zrobić na przykład
Ej, sztu, sztuka parsknięcia.
Ha?
tyle.
No tak też... Czekaj, ale sobie to przeczytam jeszcze tak.
Ej, to jest sztuka śmiechu.
No, masz znajomości? Nie? Ha? Nie, to było...
<laughs> Czekaj jeszcze raz.
Ha? Ha?
Bo to, bo to trzeba...
Może tak ha?
Trzeba głos takie... Nie, czekaj, czekaj. Filmowcem? Masz znajomości? Nie?
Jest takie, takie z pogardą, żeby to było.
Takie właśnie z pogardą, żeby to takie, żeby bardziej yy, zdemotywować bohatera, po prostu kompletnie go zniszczyć.
No właśnie z pogardą.
Wszystko.
Filmowcem?
To ma, to ma być, to ma być zniszczenie level setny. Więc proszę bardzo.
No dokładnie.
Przepraszam, ja się wczułem. <laughs> E, no to i takie, no to ci powodzenia życzę. Daleko nie zajedziesz. I tak ma być trochę, trochę tak.
A nie zajdzie, nie.
Daleko nie zajedziesz.
Aha, nie zajedziesz.
Dale, tak ma być takie, już jest takie powoli.
Chociaż w sumie
Daleko nie zajedziesz.
daleko nie zajedziesz.
Nie zajedziesz. Daleko nie zajedziesz. E,
Filmowcem? Masz znajomości?
nie.
Nie? <laughs> No to powodzenia ci życzę.
Ale takie, ale to takie trochę było, takie, takie w lewo.
Daleko nie zajedziesz. No, <laughs> tak totalnie. Nie, ja mam po prostu taki głupi głos strasznie i, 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 i tyle w sumie.
Nie, jeśli chodzi o głos, ja, ja cię rozumiem, ja cię rozumiem. Jak ja w ogóle słyszę w tam tych moich podcastach, czy jak po prostu podkładam głos pod film, to ja po prostu ja mam takie, ja mam takie zażenowanie.
No, taka żenada.
<laughs> Takie żenada, żenada kropka exo.
Kamil żenada. O Boże.
Dobrze.
Ekse wykonalny.
Daleko nie zajedziesz.
Daleko nie zajedziesz.
Dobrze. Czwórka. <clears throat>
E, artysta się znalazł. Aha, i zapomniałem. <laughs>
Dobra, jeszcze raz, spokojnie. Mamy czas. Ten, co se, chłop, ten, co se zdjęcie robi przy kamerze.
Kamil!
Takie, ja tu z aparatem siedzę.
Tak. Kamil snapa zrobił.
Ja tu z aparatem stoję.
Artysta się znalazł. Ty to naprawdę jakiś dziwny jesteś.
Zróbcie zdjęcie i na planie filmowym.
Ej, a ja... Jak tu się włącza nagrywanie?
To jest dotykowe.
Aha, to jest nagrywane.
Dotykowe.
Dobra, dobra, bo chciałem, żeby były kulisy. Dobra, róbcie.
No to właśnie włączyłem. I później jeszcze tutaj, no. No i zaczynamy. I dobra, uwaga, gotowy?
Tego nie było. E.
Daruj sobie. Błagam, zejdź na ziemię.
W sensie możesz czytać.
A.
Czy ty, Kamil cię będzie trzymał tekst w końcu?
No w sumie tak. <laughs> No w sumie tak, no ja pierdolę. E...
Oj, to to trzeba kompletnie wyciąć.
O, krówkę słychać.
Tak, jeszcze krowy będą.
Ej, i będzie tak, jak skończysz rozmawiać, takie tak. I to będzie dodatek do sceny, no nie?
Tak. No w sumie to, to jest nawet dobre, tak, bo wtedy tak nie brzmi.
No. No.
Jakoś tak.
No to jest takie...
No tak, to to nie.
No tak nie tak się.
<laughs>
No już, ja już widzę, że my tutaj odpalamy już totalną głupawkę. Ale dobra. Ćwiczymy, ćwiczymy. W końcu to, po, po, w końcu to tutaj, po tym parsknięcie ma być tak bardziej już powoli.
Czekaj.
Tak.
No w sumie tak, no bo tu jest jakby rozładowanie emocji w tym i tutaj już tak jest.
Tak, to jest takie, takie oddychasz.
Ta. Daleko nie zajedziesz.
Nie zajdzie.
Albo może daleko to ty nie zajedziesz? Nie.
Nie, to nie będzie poprawne.
Nie, to w sumie ra, ra, no, no racja, no.
To nie będzie poprawne. Ja nad tym tekstem siedziałem, więc wiem, więc więc, więc...
Nie wiem. No w sumie tak, no ja nawet nie wiem, po co ja się ciebie pytam takich rzeczy, no. E, no i tutaj się ucina, wiadomo. E,
Tak, bo tutaj jest pierwszy tekst, e, cięcie, drugi tekst, cięcie, trzeci tekst, cięcie, czwarty tekst i, i, i tak.
mhm. Tak, tak, tak.
Witam serdecznie, kolejny dzień kulisów, kolejny dzień nagrywania. Ze mną są gości specjalni, czyli pan Jakub Stojek, który gra w filmie, i mój asystent od trzymania kartki, drugi asystent już w tym filmie.
Witam.
Mamy dwóch asystentów, więc co, dzisiaj kontynuujemy. Wczoraj niestety nam się nie udało, bo wiatr zepsuł nam plany, ale mam nadzieję, że dzisiaj już będzie lepiej, więc co? Zaczynamy do roboty. Panie, chyba, chyba to była taka ryba. To się nazywała chyba. Dobra.
Zejdź na ziemię. Ogarnij się.
<laughs> Chłopca przeszedł pod kamerą.
Filmowcem? Masz znajomości? Nie? No to powodzenia ci życzę.
Ale fajny.
Ma...
Tak i takie... Jezu Mary! Łapać scenariusz.
Paulina!
Kartki lecą. Kartki lecą. Kartki lecą. Kartki lecą. Czemu to się... Czemu to się rozwaliło?
No bo taki wiatr jest brutalny.
Nie wiem, macie.
Nie, ale czemu w ogóle scenariusz się rozwalił, jak, jak ja przypinałem tym...
Dziecko mi odliferuje.
E, jak to się nazywa?
No, szybko.
Szybko, no. Ty, to weź właśnie, e, czekaj, daj.
No to się robi tak.
O, no.
Szkoda.
<laughs> Małe problemy. <laughs> Czekaj. Pilnujcie. Bardzo porządna ro rola. Rola życia.
Artysta się znalazł.
Takie.
Ty to faktycznie jakiś dziwny jesteś.
Nie wiem, takie bardziej artysta się znalazł.
Artysta się znalazł.
Artysta się znalazł.
Ty to faktycznie jakiś dziwny jesteś.
Artysta, takie wiesz, że e, bo ty masz po prostu zdemotywować bohatera, że jedna, jednak jemu się po prostu nie uda, no nie? Chcesz po prostu mu przeszkodzić e, na tej drodze.
Mhm.
I takie, widzisz, że on ma marzenia, za nimi dąży i chcesz po prostu to mu zrujnować totalnie. Ro- rozumiesz interpretację.
Tak, rozumiem, rozumiem.
Dobrze, tłumaczyć już nie muszę. Dziękuję.
Wiesz co, to nagrajmy już to.
Nagrywamy?
No.
Panie i panowie, nagrywamy? Dobra, panie, stańcie pan tam. E, Paulina, mo Paulina może tu.
No to przybliż kamerę.
Czekaj, możesz stanąć, czekaj. Dobra.
A to może bliżej kamerę, czy coś?
To czekaj. No bliżej.
Czekaj, ta kamera jest tak nisko.
Chyba że ja coś, żem... Ty na pewno dobrze, żeś zrobił, tak?
No dobrze, tak było. Przecież wczoraj.
Nie no, dobrze.
Też tak mówię Kowalskiemu.
Dobra. E, podchodzimy do naszego bohaterka.
O, okej.
Ja.
Czekaj, muszę na... Muszę wyostrzyć. <laughs> Muszę wyostrzyć, czekaj.
Widać? Nie widać jej.
Czekaj, co ja mam z tym? Czekaj. Nie, bo się coś zakurzyło chyba. Czekaj, dobra. E, gotowy? Widzisz tekst normalnie? Czy...
Mhm.
Możesz chyba też się przybliżyć, no nie? Tylko żeby on na kamerę, żeby on, to było na kamerę.
Widać mnie? Aha, to można tak też jakoś?
Spróbuj, sprób, spróbuj czy...
Wcześniej było dobrze.
Nie, bo będzie, że na górze ma, że widzi na górze ten e, wzrok.
Ja tak na, ja tak na sprawdzianach ściągałem.
A chodź tu.
Na zdalnych.
Chodź. Czekaj, daj tu nóż, daj tu nóżkę.
No.
O! Czekaj.
Mam małą nogę w porównaniu do twojej.
Czekaj, czekaj, ja, ja cię ustawię. Dobra. To co?
Nie mam socjopaka.
Gotowi? Paulina to trzyma. Przy klatce piersiowej, żeby to nie latało, tak?
Nie ma... Ma pretekst po prostu. Okay.
Żeby ci tekst nie latał.
Chwila, chwila, bo moje... Nie nagrywaj mnie, błagam.
<laughs> Dobra, e, tutaj mamy pana tutaj Kamila, e, <laughs> który trzyma naszemu bohaterowi tekst. Dobra, ale chodź, przybliżymy. Czyli na początku robimy tak.
Ej, ona pojechała jeszcze do tego.
Chodź tu.
Daruj sobie.
Czekaj, chodź tu.
Daruj sobie.
Czekaj. Wezmę tak kamerę, ustawię.
Mogę podgląd sobie ten telefon.
Czekaj.
Tu Kamil ma fetysz stópek.
Czekaj, czekaj.
Każdy, każdy do czegoś. Pokaż, pokaż.
Czekaj. <laughs>
Mów, mów, mów.
Daruj sobie.
Dokładnie.
Super!
Daj, ale daj, bo ja nie pamiętam.
No, kolejne, błagam cię.
Ale musisz mu, wiesz, będziesz mu... Ale no już trzy, trzymał to.
Będzie mi... Błagam cię, zejdź na ziemię, ogarnij się.
Dobrze.
Filmowcem? Masz znajomości? Nie? No to powodzenia ci życzę. Daleko nie zajedziesz. Artysta się znalazł. Ty to naprawdę jakiś dziwny jesteś.
Dobrze.
Czekaj, czy tak. E...
A nie, ty to faktycznie ja powiedziałem, czy jak?
Tak, chyba, chyba, nie wiem, nie pamiętam.
No to nie wiem. No.
<laughs> Nie pamiętam.
Mm, Alzheimer.
Się, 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 się dzieci patrzą.
Bitch. Oh my god.
Się dzieci patrzą.
Czekaj, idą dzieci.
Nie, to nie.
Biegi. My jesteśmy na informatyku.
O.
Gdzie jest twoja siostra?
Ojej, będę musiał cenzurę wstawić.
Ona będzie biec gdzieś. Oj, biegnie.
Szybciej się nie da!
No to powodzenia ci życzę. Daleko nie zajedziesz.
Nie, bo ma,
A, a
Daleko
ma, ma być
byłoby,
nie zajedziesz.
tak.
byłoby coś takiego, słuchajcie, takiego...
Ma... Nie, nie, bo y, ma być takie parsknięcie.
Takie...
Takie.
Takie...
Czy wiesz, bo nosem tak dziwnie.
O tak, może przez usta.
No tak, no to co? Jak reagujesz na informację, że nie wiem, to
Takie.
Takie...
się wściekłeś, to ty robisz tak, kurde, ściągasz.
Takie.
Nie, coś takiego to nie, ale jak, jak tam jest?
Jak ty jesteś taką bad bitch, to...
Filmowca?
<laughs> Nie, ja z wami nie mogę.
Kurwa, nie, nie jesteś.
Ja z
Nie no, tak, taki
Daj,
wami nie mogę.
obciach robicie.
daj, ja ci, ja ci pokażę.
No, pokaż.
Czekaj, bo ja coś mi się tu ostrość.
Przeczytaj to, nie?
Filmowcem? Masz znajomości. Nie. Pchi. No to powodzenia ci życzę.
Pchi! Pchi! Pchi!
Daleko nie zajdziesz.
Nie, be, be, bez pchi, ma, ma być śmiech, ma być śmiech.
Oh my god, Kamil jest wrodzony.
To nie ma...
Do tego.
<laughs>
Czemu Kamil tego nie robi?
To nie... To nie ma być pchi.
Ale takie pchi też tak pasuje, albo...
Ale Kamil nie gra, bo ja ciebie wybrałem. Bo ja cię bardziej widzę.
Wiem, wiem, że nie gram, ale jeżeli by była taka możliwość.
Ty masz lepszy głos do, do takich ról. Więc się spodziewaj, e, ty się spodziewaj, że jak będzie właśnie taka rola też mówiona, taka, że trzeba będzie do kamery, to ja biorę ciebie.
Wiem, że ja mam dziecięcy, ale no to jest dobra.
Oh my god.
<laughs> To się już przyzwyczaj.
Nie. Nie, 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 nie.
Ej, nie.
Nie no, e.
To się nagrywa?
To się, to się kameruje, panie, to się kameruje. Dobra. E, zaraz będę musiał panie baterię zmienić. Dobra, Darius.
A no rzeczywiście miga.
No.
No to może już zmienię od razu.
A gdzie masz, gdzie się tu wkłada baterię?
To wyłącz to na razie.
E, dobra, to co, zaczynamy?
A co to to?
Robimy próby?
No jeszcze sobie poćwiczę. No i będzie.
Dobra, ćwicz, chłopie, ćwicz, przepraszam.
To wymień sobie baterię, jak on sobie ćwiczy.
Daruj sobie. Zmień baterię teraz.
Dobra, to wracam ci to dam. Czekaj, a jakbym jeszcze bliżej? Czekaj, o! Pięknie. Ostrość. Dobrze.
Masz gumkę i sobie nie...
I Q.
Super, Kuba, cieszymy się bardzo, nas tak bardzo nie obdarzyło.
Dobra, ale... ale...
No, Kamil.
<laughs> A żeby było to widać, jak to się... Dobra, nie, nieważne. E, czekaj.
<clears throat>
No właśnie, właśnie.
Tak, raz, dwa, raz, dwa.
Raz.
Może przez jeszcze ten wiatr, żeby się tak uspokoił może. No nie będzie to.
Wiatr. Przestań.
Chwila, chwila.
To też wstaw do głowy.
<laughs>
Chwila.
Nie możesz tak podzielić na przykład, że jakieś głupawki,
Ja nie. Ja. Będzie jak...
Nie.
poprawianie.
I to jest... Ja rozumiem, że... Ja, ja bym jeszcze się zdziwił, jakbyś ty miał lusterko specjalnie, no nie?
Nie, nie, nie.
<laughs>
Dobra.
Paulina, lusterko, raz.
Mhm.
Mam.
Dobra, dawajcie.
Czekaj. Dobra, tutaj pana Jakuba ustawiamy. Dobrze.
Nigdy sobie nie zepniesz włosów.
<laughs>
Na litość boską.
No nie, te włosy to jest tragedia.
Razem zdjęcie zrobimy, bo my w sumie nie mamy.
Mhm.
W sensie mamy z wczoraj, ale to tak, wiesz, na szybko poszło.
Mhm.
Dobra. Bohater y, filmu. <laughs> Co powiesz o filmie? <laughs>
Polecam obejrzeć, będzie na pewno na naprawdę ciekawy.
E, jakie stosunki na planie, jak, e, jaka relacja z reżyserem?
Wspaniała! <laughs>
<laughs> I to tak jeszcze przekon przekonująco. Dobrze.
Tak, bardzo jestem przekonujący.
Tam, myśmy w ogóle z Jakubem się poznali w kółko teatralnym rok temu. Na spektaklu, no w sensie na tych, na przedstawieniach, no nie? Nie wiem, <laughs> my sobie siedzimy na tych ła... Nie, to była po prostu piękna rola, że my sobie po prostu siedzimy i nic nie robimy.
Tak, tak, dokładnie.
No, w tym roku zamierzamy powtórzyć ten e, wspaniały wyczyn. <laughs> Ej, nie.
Będzie wspaniale.
The best.
Obiecujemy.
Oh yeah.